Witam Was serdecznie, Max Payne PL przedstawia World Superbike, w tym odcinku Grand Prix Włoch Mugello. Jak widać tutaj ja jestem, jest ta modelka z tym parasolem i tutaj mamy szefa od Suzuki. No tak można tutaj powiedzieć trochę śmiesznie, bo tutaj tak jakby cały team Suzuki praktycznie ze mną tutaj współpracował, bo wiadomo, że to jest wersja modyfikowana i w tej wersji modyfikowanej mogę tutaj powiedzieć, że czasy, które są tutaj robione, to w World Superbike ci zawodnicy tutaj jadący mają o sekundę troszkę słabsze czasy niż normalnie, jakbym jechał w MotoGP, jeżeli chodzi o grę. Oczywiście, tak jak mówię, to jest modyfikacja, dodatek do tej gry, ale naprawdę fajnie mi się tutaj jeździ. Oczywiście jeszcze tutaj się pochwalę tymi ustawieniami co do tej trasy, bo zupełnie są inne niż to miało miejsce, jak jechałem jeszcze w karierze Yamaha. Co do opon, tutaj opony testowałem na tych dwóch treningach i miękką mieszankę naprawdę często tutaj dawałem, chociaż wiem, że temperatura asfaltu 52 stopnie. Naprawdę tutaj bardzo one się zużywały, te opony, jadąc raptem dwa okrążenia. I temperatura bardzo tutaj szybko na tych oponach rosła. Co do średnich, to tylko jeden chyba tam wyjazd miałem i tutaj na ten wyścig biorę twardą mieszankę. Co do zawieszeń, 0,3, 10,1, 10,3 i trójki na końcu. Rozstaw osi nie zmieniam. Biegi 1, 10, 9, 8, 7, 6, piątka, czyli można powiedzieć tak schodowo jadę z tymi biegami na dół. Co do tutaj, no to nie zmieniałem. I elektronika o PWR pozycja 2. Na pewno przy starcie mi bardzo się przyda, więc będzie bardzo konkretnie. No ja myślę, że w MotoGP 21, jak wyjdzie za rok, to bym chciał, żeby te modelki też się tutaj zmieniały. Nie były te same albo kilka, tylko po prostu też te modelki, bo jest coś takiego jak padok. Dlatego w tych padokach też są takie zdjęcia, jak właśnie są te modelki z Monstera, są te modelki Suzuki. To było naprawdę fajnie, taka dodatek, taka atrakcja. Także kontynuuję i zaczynam ten wyścig. Max Payne, Jonathan Rea, Toprak, Sam Haslam, Van der Mark, Alvaro Bautista i Chaz Davies. Właśnie o Chasie Daviesa mogę tutaj powiedzieć. Ten zawodnik będzie być może w klasie MotoGP zastępując, będzie zastępował Andrea Iannone.
Bo wiadomo, że Andrea Iannone jest już zdyskwalifikowany na 4 lata i tutaj Chaz Davies chyba by, moim zdaniem, byłby to najlepszy wybór, bo raczej Bezzecchi czy kogoś brać z klasy Moto2, no nie sądzę. Tutaj musi być doświadczony zawodnik, chociaż wiadomo, że Max Biaggi by mógł tutaj wystartować też, ale wielu zawodników mówi, że już jest za stary. Jest przecież menadżerem zespołu. Moto3 prowadzi, ale te sceny są fajne tutaj. Na przykładzie, jak te powtórki się daje, to fajnie to się ogląda. Tak jak mówię, kamera telewizyjna. I zobaczę, jak tutaj będzie. Czy trzy Kawasaki będą jechać na podium, tak jak to miało miejsce. Jeszcze kilka wyścigów wstecz. Czy też tutaj będzie dominacja tylko jednego zawodnika. No zobaczę, bo tutaj, tak jak mówię, poziom trudności na 95 dałem sobie i na razie nie zmieniam. Nie chcę tutaj szpanować normy, tylko pojadę. Oby nie spalić i dobrze pojechać. Teraz. Tak, troszkę, troszkę minimalnie, ale wystartowali Sam Lowes koło mnie normalnie, ale Jonathan Rea tak samo jest tutaj. Na pewno tutaj jest Toprak. Nie wiem, czy Alvaro Bautista tutaj wystrzelił też. Poprowadził. Czy chyba może Haslam. Haslam chyba tutaj pojechał. Troszkę Topraka musiałem tutaj. No muszę dogrzać opony, bo te twarde to potrafię się naprawdę tutaj, powiem, wywrotkę mogę naprawdę zrobić. Tutaj Jonathana Rea'a wziąłem. A nie, za Jonathan Rea'em jestem. Sam Lowesa wziąłem. Czy Alexa Lowesa. O, tutaj się mogę pomylić, bo przecież brat bliźniak jedzie w klasie Moto 2, a ten tutaj World Superbike'a. Dobra, spokojnie, spokojnie. Tak kółko muszę zapoznać się, ale mi tutaj podjechał. Podjechał mi tutaj pod koło, ale szybko odprostował. Jonathan Rea, Haslam, no spokojnie, spokojnie. Te dwa kółeczka na spokojnie, a później dopiero będę planował normę. O kurde, muszę sobie zmniejszyć PWR pozycja 1. Nie mogę tak od razu.
Na dwójkę, bo przecież mam 6 okrążeń, a 4 litry paliwa. No z takim czymś to naprawdę to bym raptem 4 okrążenia zrobił i skończyłoby mi się paliwo. No zobacz, jak ten kółko pojadę. Tu widzę, że już zaczyna Alex Lowes, za mną od razu jest. Troszkę uciekli, 1,55. Jonathan Rea. Haslam, no tutaj będzie ciekawie, tutaj będzie ciekawie. Zobaczę, jak te drugie kółko oni pojadą. To dopiero od trzeciego okrążenia będę się tutaj napędzał. Takie miałem odczucie już jak grając w MotoGP, że dopiero od trzeciego okrążenia było to możliwe. Już tutaj połkłem Jonathana Rea. Muszę spojrzeć, jak to wygląda. Jest za mną. Teraz za Haslamem. Haslam, Haslam. No tutaj naprawdę dobrze jedzie. Ważne, żeby tutaj nie robić błędu. Żeby te Arabiaty wjechać bardzo czysto. 300 jest tutaj 300. Spokojnie tutaj. Jedziemy za Haslamem. A widzę tych kibiców. No, spory tłumy wręcz. W porównaniu to, co było w grze Raid, no to mogę powiedzieć, że raczej twórcy się tym nie popisali, że kibiców w ogóle nie było. Ale kobitki na przykładzie taki paddock girl, to by było fajne. Albo konferencje prasowe. Też by było ciekawe w MotoGP wprowadzić. Też by było ciekawe. Takie dodatkowe. Albo tak jak jest w wielu grach zrobione. Czyli taka, można powiedzieć, no to widziałem w NHL albo we FIFA też to widziałem. Takie, można powiedzieć, nasza, jakby powiedzieć, no nasze po prostu takie odczucie zespołowe, czy coś takiego. No, jak jesteśmy nastawieni na zespół dobrze, przyjaźnie, neutralnie albo wrogo. A tutaj spokojnie za Haslamem. Tutaj trzeba to, na razie to można powiedzieć, że ja tutaj kontroluję ten wyścig.
No to było ciekawe, tak jak teraz sobie myślę, te konferencje prasowe wprowadzając takie dialogi typu jakieś pytania by dziennikarze zadawali, a my po prostu byśmy odpowiadali na te pytania. Były właśnie możliwość trzech takich wyborów. Czy jesteśmy dobrze nastawieni, źle nastawieni, czy neutralnie na zespół. I to by miały, o, morale zespołowe. Teraz mi się dopiero przypomniało ta nazwa. Morale. No bo w wielu grach już jest po prostu coś takiego wprowadzone, że nastawienie takie byśmy mieli. Haslan, jaki tutaj czas będziesz szpykał? 1,47 chyba. 8. 1,48. 1,48. Tak, tutaj podjadę mu od razu pod tył. Tutaj spokojnie. Przetasujemy się? Nie, chyba nie. A jeszcze nie, nie teraz. Ale wiem, że w tych zakrętach, w tych szykanach, o teraz spokojnie. Przestrzelę. Tak, przestrzeliłem. Za mocno, za mocno tutaj pojechałem, dlatego mnie tutaj wyprzedził. Ale tempo nie jest takie wysokie. Jak się jechało w kwalifikacji na 1,46, to raczej tutaj na 48 2 sekundy wolniej. Ale zaraz będę musiał sobie przełączyć mapę. Pozycja 2. I takie coś też powinno być w MotoGP, bo ja jestem za tym, żeby jak najwięcej realistyki było robione, czyli typu informacje teamowe. Teraz by mi team już w tym momencie mówił: przełącz mapę na 2. O coś takiego. Albo że ktoś się za tobą holuje. No byłoby to ciekawe. O, teraz pozycja 2 i mogę już sobie jechać do końca 48,5, czyli powinien teraz bardzo mocno teraz przyspieszyć, nawet o sekundę, gdyż obydwaj tak pojechaliśmy bardzo szeroko.
No i teraz będę chyba miał lepsze wyjście. No i tutaj go wyprzedzę, tutaj go wyprzedzę, dokładnie. Ja wiedziałem, że tutaj gdzieś go wyprzedzę właśnie w tych zakrętach. I teraz będę mógł na spokojnie odjechać na te kilka metrów. Ale widzę, że to Haslam tylko rywalizację nawiązał, reszta zawodników trochę w tyle. Twarde opony dobrze wytrzymują. Widzę, że nie mają nagrzania aż takiego mocnego. I tak jak mówiłem, ja dopiero na twardych oponach dobrze się czuję, przejeżdżając te 3-4 okrążenia. Jak 3-4 okrążenia dobrze pojadę, no to wtedy jest elegancko, wtedy się fajnie jedzie, wtedy nie ma problemu i można naprawdę pruć do przodu. A ciekawe jak teraz pojadę. 46, to będzie dobrze. 5, 46, 4. O kurde, paliwo. Na jedynkę. Ale się tutaj zapomniałem wręcz. Bo na 0 nawet za chwilę da. Tak, na 0 nawet daje. Zaraz mi braknie. Poważnie. Ale teraz zwolnię. Wręcz. Troszkę błędów popełniłem. Bokiem tak trochę stanął ten motocykl. Mam przewagę sekundę. 4. Ale to nie jest za dużo. To nie jest tak dużo. Mam wrażenie, jakby rywal się do mnie zbliżał. Będę musiał zobaczyć teraz na tym mierzonym. 1,3, tak, zbliża się. Ja tu wyraźnie zwolniłem. Ale sekundę na ostatnim okrążeniu to jest bardzo dużo przewagi. Chyba że naprawdę jakiś błąd tutaj popełnię. No i wtedy będzie bardzo groźnie.
Dobra, spokojnie. Widzę, że równo wszyscy jadą. Dobra, pozycja 2 PWR-a. Ryzykujemy do końca, jedziemy. Nie ma co. Ostatnie tutaj zakrętasy. Ach, jaki błąd! Co ja żem tu zrobił? No w ostatnim zakręcie. Nie mogę. Jaki tutaj błąd zrobiłem? Ja pierdzielę. Wygrał Haslam. No nie mogę. Taki tutaj błąd zrobiłem na samym końcu. No nie, nie będę tego powtarzał już normalnie. Tak wyjechałem, taki głupi błąd. Normalnie bym to w powtórce zobaczył, jak to kurde głupio i pojechałem. No w ostatnim zakręcie tak się wywalić. No masakra. No nie sądziłem, że tak tutaj zrobię. 9. miejsce, no dużo stracę, 46 miałem czas. Wiedziałem, że tutaj będę miał tą, znaczy się tempo wyścigowe dobre, ale tak to nie przeliczyłem tego. Głupio wyszło naprawdę. Ale tutaj nie widać, żebym stracił za dużo. Haslam za to się tutaj naprawdę do góry poszedł. 4 pozycje, Jonathan Ray 3 pozycje do góry. No, widzę tutaj Toprak spadł. Sam Lowes, no widać tutaj po tym Grand Prix, że naprawdę jest duże tasowanie spośród tych 8 zawodników, więc kontynuuję. No jeszcze Kawasaki jest liderem. Tutaj też. No tak to wyszło, tak tutaj wyszło. Tak jak mówię, 95% trudności. No i tak to wyszło z tego Grand Prix, że normalnie glebiłem na ostatnim zakręcie, normalnie nie mogę. Już myślałem, że przywitam się z gąską, pierwsze miejsce będę miała, tutaj normalnie taka gleba. No nic. Także jak wam się podobało, łapkujcie do góry. Także do zobaczenia do następnego odcinka.